Witajcie moi kochani, już w odcinku 39 z Q&A 6. Ja jestem oczywiście Lucaso Monato i bez zbędnego gderania przelukam sobie wasze pytania. Przeczytaj Kamil Ślimak od tyłu. Czy tam problem? Kamil Ślimak. Wiem. Ciekawie też to wygląda, że czy od przodu, czy od tyłu będzie to samo praktycznie. 150? Musisz schudnąć naprawdę, bo się rozchorujesz jeszcze, Lukas. Martwię się o ciebie. Nie bój żaby. Tyle mówię, miałem wagę, jak to był ten początek października. Od jakiegoś czasu uczęszczam na siłownię kilka razy w tygodniu. Stosuję dietę, zaczynam stopniowo ją. Wdrażam, stosuję już. Więc myślę, że stopniowo będę z tej wagi schodził. A ja myślałem, że to barrier block z Minecrafta. Cóż, o tym nie pomyślałem, ale możliwe. To też może być barrier block. Jajca mnie bolą. Czy to już koniec? Chyba jeszcze nie, chociaż u każdego pewnie może to co innego wywoływać. Nie wiem, ale chyba to jeszcze nie jest koniec, no nie przesadzajmy. Dlaczego Darkside montuje takie gówno w Premierze Pro? No co on montuje, no to już w sumie jego sprawa. Na to raczej mało kto będzie miał wpływ. Mandzio, Gimper, a tych youtuberów jako tako znam. Kojarzę, znam, czasami gdzieś tam ich oglądałem, ale to już dawno temu zdarzało się. Moja dziołcha mi nie odpisuje, co mam robić? Cóż, no ja nie wiem. Nie wiem, może spróbuj inaczej się z nią skontaktować, niekoniecznie przez czat. W końcu można spróbować zadzwonić zawsze. Ostatnio była aktywna wczoraj. Co z nią się mogło stać? A może gdzieś wyszła z koleżankami czy coś? Wszystko jest możliwe. Zjadłeś ją? Czy zjadłeś mi dziewczynę? Nie wiem, co to za pomysł ci teraz do głowy przyszedł. Oskarżasz mnie o kanibalizm? No jak tak możesz? Pamiętasz te czasy, jak robiłeś Q&A raz na 2 tygodnie? Takich czasów chyba nie było, żeby mi raz na 2 tygodnie. Aż tak drastycznie to jeszcze nie było. A psiuk, <laughs> na zdrowie. Mi tam się memeszki podobały i czekam najwięcej. W porządku, kolejne powinny być w sobotę. Chociaż zobaczymy. Zobaczę po materiale i jak będzie mi się chciało, to może już wrzucę jutro drugi odcinek. Ale to już zależało od tego, czy będę chciał.
A czemu memów od Dubsona nie było? Czyżbym ich nie wysłał? Wziąłem te memy, pokazałem na odcinku, które były. Jak nie wysłałeś, to ich nie było. Prosta sprawa. Gdzie reszta? Nie mam pojęcia, gdzie oni się podzieli. Gordon Ramsay? Mogę zostać żoną Gordona Ramsaya? <clears throat> Cóż, nie wiem. Zależy, czy sam wielmożny Gordon się zgodzi. A ty chciałbyś zostać żoną Gordona? Nie, raczej bym nie chciał. Ja wiem, ja nie jestem sam. Wanna feel, czyli chciałbym czuć. Co znaczy wanna po angielsku? To się uznaje też jako słowo chcieć, jako tako. Dość bardziej w mowie potocznej. Zatracony w twej pamięci, chciałbym wiedzieć, czy ja straciłem swoją pamięć? Nigdy nie pozwolisz mi iść. Jeśli ta noc nie jest na zawsze, w końcu my jesteśmy razem. Ja wiem, nie jestem sam. Ja wiem, nie jestem sam. Gdziekolwiek, kiedykolwiek, niezależnie, ale wciąż razem. Ja wiem, nie jestem sam. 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 Ja unconscious było jakoś niezależnie, nie. Nieświadomy umysł. Ja wciąż szeroko pobudzony. Chciałbym poczuć ostatni raz, weź ode mnie moje bóle. Jeśli ta noc nie jest na wieki, w końcu my jesteśmy razem. Ja wiem, nie jestem sam, ja wiem, nie jestem sam. Gdziekolwiek, kiedykolwiek, niezależnie, ale wciąż razem. Wiem, nie jestem sam, wiem, nie jestem sam. Wiem, nie jestem sam, wiem, nie jesteś sam. Wiem, nie jestem sam, nie jestem sam, nie jestem sam. Wiem, nie jestem sam. Nie jestem sam, nie jestem sam, nie jestem sam. Ja wiem, nie jestem sam. Nudzi mi się. Nie czytaj tego po angielsku, bo po co? Ale po polsku możesz przeczytać. I właśnie to uczyniłem. Wodi srbe swoje, Bosna nasa Bekiria. Jak mam te słowa rozumieć? Nie za bardzo wiem, że coś wody swoje, Bosna, jakaś boska nasza Bekiria? Nie za bardzo wiem, jak mogę ten sens zrozumieć. No sorry. Jedyne co wiem, to to, że odcinek w tym momencie dobiega końca. Tak było, tak będzie i tak musiało mimo wszystko nastać. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, serdecznie. Hejka!